Byłam w swoim pokoju, kiedy wujek brał prysznic i nagle poczułam pewien dyskomfort w brzuchu, jakbym miała piętnaście lat. Nie była to jednak zwykła chęć zabawy, a raczej potrzeba skorzystania z łazienki. Nie spodziewałam się, że spotkam tam wujka. Zdecydowałem się więc na bardzo odważne działanie. Po wyjściu z łazienki do głowy wpadły mi niegrzeczne myśli. Tak, te zabawne myśli. A w tej chwili był jedynym obecnym mężczyzną. Osoba, która przyszła mi na myśl, to mój wujek, a na mojej twarzy pojawił się figlarny uśmiech, gdy moje ręce badały pomysł zrobienia czegoś, czego nigdy wcześniej nie próbowałem. Moja matka i siostra spały, nieświadome tego, co miało się wydarzyć. Z determinacją ruszyłem w stronę schodów prowadzących do pokoi, musząc upewnić się, że nikt z nich nie był obudzony. Drzwi były zamknięte, a światła zgaszone. W środku moja mama spała spokojnie. Zastanawiałam się, co by sobie pomyślała, gdyby mnie w tej chwili zobaczyła. Lepiej nawet o tym nie myśleć. Moje myśli były skupione tylko na jednej rzeczy i nie pozwoliłabym, aby rozsądek mnie powstrzymał. Podeszłam do drzwi pokoju mojej siostry. Poczułam lekkie drżenie dłoni, gdy ostrożnie przekręcałam klamkę, unikając jakiegokolwiek hałasu. Drzwi otworzyły się cicho, a ja wyjrzałam na zewnątrz. Na zewnątrz dominowała ciemność, przerywana jedynie słabym światłem małej lampki, którą moja siostra zawsze zostawiała zapaloną. Z moich ust wyrwał się nerwowy śmiech, mieszanka niepokoju i ekscytacji. Wróciłam do korytarza, czując przyspieszone bicie serca. To była intensywna emocja, trudna do opisania, coś pomiędzy nerwowością a oczekiwaniem. Schodząc po schodach z przyspieszonym sercem, moje myśli kipiały, próbując zdecydować, co zrobię z moim wujkiem. W głowie przewijały mi się różne pomysły, niektóre dość odważne. W końcu zdecydowałam, że pokój będzie idealnym miejscem na mój żart. Przez chwilę czułam, że to tylko niewinna zabawa, coś przyjemnego i lekkiego. Ale w głębi wiedziałam, że to nie była zwykła zabawa. Moje myśli zaczęły biec dalej, niż powinny, ale byłam już zbyt zaangażowana, żeby się wycofać. Usiadłam i czekałam, podczas gdy mój wujek brał prysznic, czując mieszankę nerwowości i ekscytacji. Rozejrzałam się, aby upewnić się, że jesteśmy naprawdę sami, jakby otoczenie przygotowywało się na odpowiednią scenę. Czas zdawał się dłużyć, a moje serce przyspieszało z każdą sekundą. Kiedy usłyszałam, że woda przestała płynąć, a drzwi łazienki się otworzyły, zobaczyłam, jak mój wujek wychodzi jeszcze z kroplami spływającymi po skórze i mokrymi włosami. Przepraszam, wujku, powiedziałam szybko, próbując ukryć wyraz twarzy, który prawdopodobnie już mnie zdradzał, z gorącą i zarumienioną twarzą. Zatrzymał się, gdy mnie zauważył, wyglądając na zaskoczonego, że mnie tam o tej godzinie spotkał. Co robisz, że nie śpisz o tej porze?
Zapytał z lekkim, podejrzliwym uśmiechem, wycierając włosy ręcznikiem. Przygryzłam wargę, próbując szybko wymyślić sposób, aby kontynuować żart. Ach, nie mogłam zasnąć. Usłyszałam jakieś hałasy i zeszłam, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, skłamałam, pozwalając sobie na uśmiech, który sugerował, że jest coś więcej za tymi słowami. Spojrzał na mnie ciekawie, jakby próbował zrozumieć, co się dzieje. Hałasy! Jakie hałasy? Kontynuował, wchodząc w grę i utrzymując klimat. Poczułam motyle w brzuchu, ale byłam zdeterminowana, żeby iść dalej. Myślałem, że to złodziej czy coś, ale najwyraźniej to byłeś tylko ty, zaśmiałem się nerwowo, pozostawiając w słowach nutę żartobliwości. Podszedł powoli, z zaintrygowanym spojrzeniem, jakby chciał zobaczyć, jak daleko zajdzie ta interakcja. Kiedy usłyszałam dźwięk wody zatrzymującej się i otwierających się drzwi do łazienki, zobaczyłam, jak mój wujek wychodzi z kroplami wciąż spływającymi po skórze i mokrymi włosami. Przepraszam, wujku, powiedziałam szybko, próbując ukryć wyraz twarzy, który prawdopodobnie już mnie zdradził, z gorącą i zarumienioną twarzą. Zatrzymał się, gdy tylko mnie tam zauważył, wyglądając na zaskoczonego, że znalazł mnie o tej godzinie. Co robisz o tej porze? Zapytał z lekkim podejrzliwym uśmiechem, gdy wycierał włosy ręcznikiem. Przygryzłam wargę, próbując szybko pomyśleć, jak kontynuować żart. Ach, nie mogłam spać. Usłyszałam jakieś hałasy i zeszłam na dół zobaczyć, czy wszystko w porządku, skłamałam, uśmiechając się, co sugerowało, że za tymi słowami kryje się coś więcej. Patrzył na mnie z zaciekawieniem, jakby próbował zrozumieć, co się dzieje. Odgłosy. Jakiego rodzaju odgłosy? Kontynuował, wchodząc w grę i podtrzymując nastrój. Poczułam motyle w brzuchu, ale byłam zdeterminowana, żeby iść dalej. Myślałem, że to złodziej czy coś, ale najwyraźniej to tylko ty, zaśmiałem się nerwowo, pozostawiając w słowach nutę żartobliwości. Podszedł powoli, z zaintrygowanym spojrzeniem, jakby chciał zobaczyć, jak daleko zajdzie ta interakcja. Zapytał, wyraźnie rozbawiony sytuacją, gdy poprawiałam ubranie, ciągnąc za rąbek koszuli, próbując ukryć zdenerwowanie. Pomyślałem, że zaproponuję grę. Z prowokacyjnym uśmiechem dałem jasno do zrozumienia, że moja propozycja nie dotyczy żadnej zwykłej gry. Uniósł brwi, oceniając, czy chce dołączyć do gry, gry, która zdawała się odbijać echem w jego umyśle. Zastanawiałem się nad możliwymi konsekwencjami i zdecydowanym skinieniem głowy poczułem tę przyjemną nerwowość, która pojawia się, gdy przekraczam linię bez powrotu. Prawie szeptem rzuciłam mu wyzwanie samym spojrzeniem. Pozostał milczący przez kilka sekund, zdając się rozważać dostępne opcje, ale potem uśmiechnął się i podszedł. Okej. Zagrajmy, powiedział z uśmiechem, który pokazał, że już wiedział, dokąd to zmierza.
Przez to napięcie między nami wzrosło. Wymieniliśmy spojrzenia przepełnione cichymi obietnicami i wzajemnym wyzwaniem. Śmialiśmy się trochę nerwowo, kiedy szliśmy razem do mojego pokoju. Uczucie, które nas ogarnęło, było mieszanką podniecenia i strachu, jak gdyby to, co zakazane, krążyło między nami swobodnie. Siedzieliśmy bardzo blisko, a uśmiechy pokazały, że wiedzieliśmy, co się zaraz wydarzy. Odległość między nami powoli się zmniejszała, aż poczułam, jak jego oddech miesza się z moim. Jesteś odważny, szepnąłem niemal bezgłośnie, a serce biło mi tak mocno, że wydawało się, że chce wyskoczyć z klatki piersiowej. Wchodził w tę grę. Powietrze stało się gęstsze, naładowane oczekiwaniem i pożądaniem. Moje ręce lekko się trzęsły, gdy ciepło rozprzestrzeniło się po całym moim ciele, tworząc atmosferę, która zdawała się wstrzymywać czas, pozostawiając tylko nas dwoje w tej chwili pełnej pokusy. Wiedzieliśmy, co może się wydarzyć, ale nikt z nas nie odważył się zrobić pierwszego kroku. Cisza w domu zmieszała się z bijącym rytmem mojego serca, tworząc melodię, którą tylko my mogliśmy zrozumieć. Nie wiem, czy masz odwagę, wymamrotał niskim głosem, pełnym złośliwości, tym wyzywającym tonem, który sprawił, że moje serce zabiło jeszcze bardziej. Poczułam jego obecność tak blisko, ciepło jego oddechu zlewało się z moim, pochłaniając mnie całkowicie. Każda przestrzeń między nami była zaproszeniem do przekroczenia tej ostatniej bariery. Intensywne spojrzenie, jakie mi posłał, sprawiło, że dreszcz przebiegł mi po plecach, gdy powoli się do mnie pochylił. Dotyk zaczął się delikatnie, ale wkrótce pasja ogarnęła nas całkowicie, przełamując wszelkie bariery i uwalniając uczucia, które tak długo gromadziliśmy. Objęłam go ciasno, a on trzymał mnie z tą samą intensywnością, jakby chciał mnie chronić i pokazać, jak bardzo mnie pragnie. Kiedy było już po wszystkim, wymieniliśmy spojrzenia, uśmiechnięte, z mieszaniną zdziwienia i współudziału, świadome tego, czego właśnie doświadczyliśmy. Zacząłem mówić, czując, że ważne jest, aby się tym podzielić, ale słowa po prostu nie chciały wyjść. Wewnątrz mnie burza emocji nie pozwalała na uformowanie żadnego zdania. Po prostu skinął głową ze zrozumieniem, jakby dokończył to, co próbowałem powiedzieć, a jego spojrzenie wyrażało ciche zrozumienie. Tak, myślę, że powinniśmy to tu zostawić na wieczór, powiedział ze spokojnym uśmiechem, jakby był pewien, że jakoś wszystko będzie między nami w porządku. Wyszedł z pokoju, a ja tam zostałam, ścieliwszy łóżko, każde z nas pogrążone we własnych myślach. Wiedzieliśmy, że ta noc będzie dopiero początkiem czegoś wyjątkowego i ekscytującego. Przyznam, że było to dla mnie niesamowite przeżycie. Nikt inny nie wiedział, co wydarzyło się między mną a wujkiem, to była nasza pierwsza wspólna przygoda. Chwila, na którą czekaliśmy od dawna. Czasami najlepsze historie to te, które trzymamy dla siebie i do tej pory trzymałem te w tajemnicy.
Leżałam w łóżku, pamiętając każdy szczegół, czując mieszaninę satysfakcji i entuzjazmu. W tej chwili zauważyli więź, która utworzyła się między nami, a uczucie, że w końcu przekroczyłem granicę, której tak długo pragnąłem, było jak osiągnięcie czegoś, czego nigdy nie wyobrażaliśmy sobie jako możliwego. Na początku trochę się bałam, ale jednocześnie było to ekscytujące. Zdałem sobie sprawę, że oboje czuliśmy coś, czego nie mogliśmy już dłużej ignorować. Jaka jest twoja opinia na temat wszystkiego, co wydarzyło się tamtej nocy? A co się stało z moim wujkiem? Rozumiem, że sytuacja może być postrzegana jako kontrowersyjna i że nie wszyscy zrozumieją, co wydarzyło się między nim a mną. Ale wiem też, że jestem samotną kobietą, która lubi cieszyć się życiem i dobrze się bawić. Czy myślisz, że popełniłem błąd? A może powinnam po prostu żyć chwilą, nie martwić się tak bardzo konsekwencjami? Prawdę mówiąc, zastanawiam się, czy to, co zrobiłem tamtej nocy, było słuszne. Choć wtedy wszystko wydawało się sensacyjne, teraz pojawia się zasadnicze pytanie, czy miałbyś odwagę wziąć w tym udział? Z kimś tak bliskim? A może myślisz, że są granice, których nigdy nie powinnam przekraczać tej nocy z wujkiem? To było niezapomniane przeżycie, jedna z tych szalonych rzeczy, którym oddajemy się i myślimy tylko o cieszeniu się chwilą. Rozumiem, że dla wielu może się to wydawać niewłaściwe lub nawet szokujące. Wiem, że niektórzy mogą uznać to, co zrobiłem, za błąd lub coś ryzykownego, impuls wymykający się spod kontroli. Ale szczerze, czym byłoby życie bez podejmowania ryzyka? Życie w strachu przed oceną innych może uniemożliwić nam podążanie za własnymi pragnieniami i właśnie podążając za tymi impulsami często odkrywamy, kim naprawdę jesteśmy. Dlatego dzielę się tutaj tą częścią mojej historii. Nie próbuję usprawiedliwiać moich działań, ale po prostu podzielić się z wami kawałkiem mojego życia. Wiem, że nie każdy to zrozumie i zaakceptuje, i to jest w porządku. Nie oczekuję, że wszyscy się zgodzą. Jednocześnie mam nadzieję, że nie osądzicie mnie zbyt szybko, bo każdemu z nas zdarza się czasem popełnić błąd. Chcę wiedzieć, co myślisz, więc zostaw swoje przemyślenia w komentarzach, jestem ciekawy, co myślisz.